Zamiast narzekać na deszcz lub kiepską pogodę, po prostu to zrób. Czyli stoicki sposób na szczęście. Pada deszcz. Kropka. To zostało zrobione. Kropka. Ten ktoś krzyknął. Ten ktoś się smuci. Ten ktoś się zaśmiał. Kropka. Jeśli weźmiecie każdą z tych rzeczy, każde to zdanie zupełnie na chłodno i nie nacechujecie go żadnymi emocjami, bo oczywiście one nie są w żaden sposób w was wymierzone, to zobaczycie, że te zdarzenia tylko są. Trwają w wiecznie trwającym teraz. Oddycham. Czuję złość. To wszystko. Nie muszę nacechowywać jej emocjami. Błąd i to, że nie przeżywamy szczęśliwie niektórych chwil, polega na tym, że jestem zły, idę na niego nawrzeszczeć, bo mnie wkurwia od zawsze. Nie, jestem zły. Pójdę i powiem o tym właśnie tej osobie. Tyle. Kropka. Różnica polega na tym, że pewne rzeczy ubieramy w jakże kiepską szmatę źle dobranych emocji. Cały wic polega na tym, żeby przyjmować rzeczy, zdarzenia, los, wszystko co się dzieje dookoła takimi, jakimi jest, jakimi są. Co o tym myślicie?